Hej, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Odwiedzając mój kanał na YouTubie, możecie zauważyć, że laska, z którą od czasu do czasu się poruszam jako osoba niewidoma, nie jest, jak to zostało przyjęte zwyczajowo, koloru białego, a jest ona bardzo kolorowa i dla tych osób, które nie widzą, to ją opiszę. Więc rączka tej laski jest gumowa i jest koloru czarnego. Tutaj pierwsza część jest różowa i to jest taki bardzo ostry róż. Kolejna część tej laski, to jest laska składana, jest koloru niebieskiego. Trzecia część jest znowu różowa, a ostatnia część, która jest najbliżej końcówki, jest fioletowa. Jest tak dlatego, że jestem głęboko o tym przekonana, że podobnie jak ubrania na przykład, biżuteria czy perfumy są środkiem wyrazu naszej osobowości, naszego temperamentu, poniekąd naszego gustu i przekonań, tak samo takim środkiem wyrazu powinny być sprzęty rehabilitacyjne. Co więcej, ubrania, biżuteria i perfumy w dużym stopniu nas przyozdabiają i ważne jest to dla nas, żeby one były piękne. I nie widzę powodu, dlaczego ta sama zasada miałaby nie dotyczyć sprzętów rehabilitacyjnych. Jeśli zaś chodzi o użyteczność tej laski, to z perspektywy osoby niewidomej, która się z nią porusza, to ta laska zupełnie działa w taki sam sposób, nieważne od jej koloru. Jeśli zaś chodzi o komunikację z otoczeniem i o to, czy osoby, które nas widzą, orientują się, że jesteśmy osobami niewidomymi, to mogę Wam z ręką na sercu przysiąc, że poruszam się z taką laską od ponad 10 lat, z przerwami, kiedy miałam psa przewodnika. Natomiast w ciągu tych 10 lat były 3 lata, kiedy nie miałam psa przewodnika. I muszę Wam powiedzieć, że nigdy nikt nie miał żadnych wątpliwości do tego, że jestem osobą niewidomą i nigdy nikt nie zinterpretował błędnie znaczenia tej laski. A jest tak dlatego, że zdaniem wielu osób, które uczą orientacji przestrzennej, osoby widzące nie orientują się po kolorze laski, że jesteśmy osobami niewidomymi, natomiast po tym, w jaki sposób my tej laski używamy. Słyszałam, że w Polsce kolor biały dla laski jest obowiązkowy, natomiast mam ogromną nadzieję, że to jak najszybciej ulegnie zmianie, ponieważ nie słyszałam o żadnym innym kraju, w którym by panował taki, moim zdaniem, bezsensowny przepis. Do zobaczenia niedługo w kolejnym nagraniu. Pa, pa!